Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Mamy troszkę inny, może trochę vlogowy format, ale trochę inny temat, ponieważ sprawdzimy, ile jestem w stanie zrobić w dwadzieścia cztery godziny. Oczywiście nie ciągiem, ale chcę zrobić sobie taki challenge, bo jestem ciekawa, ile faktycznie mi z tego wyjdzie i jak wiele jestem w stanie zrobić. Czy może jeden cały sweter, czy może część. E, także zobaczymy. Aktualnie jestem w trakcie robienia swetra. Ustawię sobie Was tak. Jestem na etapie już praktycznie kończenia tego swetra, ponieważ robię drugi rękaw e, i jeszcze zostanie mi potem to zszyć i zrobić um, no, golfik tutaj na szyjce. No, także, także już w zasadzie niewiele. E, I zaraz włączę odliczanie. Ok. Jestem w stanie swój minutnik nastawić na dwadzieścia trzy godziny pięćdziesiąt dziewięć minut i pięćdziesiąt dziewięć sekund, więc tak to zrobię. E, I, i zobaczymy, ile mi z tego wyjdzie. No. Także lecimy. Dobra, słuchajcie, mamy taki czas. Półtorej godziny nam zleciało naszego czasu. I ja mam zszyty po części sweterek. E, po części, czyli tylko przód z tyłem i co... I to w sumie tylko na górze. E, także dzisiaj będziemy sobie kończyć w kolejnym czasie e, pozostałe. Robię sobie przerwę na wypad do Action i sprzątanko mieszkania i ogarnianie się. Do tego będą osobne filmy, <laughs> także zapraszam do obejrzenia, chyba już były wrzucone albo jeszcze będą, nie mam pojęcia, jeżeli chodzi o chronologię, tutaj jeszcze tego nie ustaliłam, ale jeżeli są, to Wam zostawię linki w opisie, jeżeli nie, no to musicie jeszcze zostać i poczekać. No, także update po półtorej godziny jest taki i Dzisiaj na pewno skończę ten sweterek, bo dzisiaj mam wolne. I zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. Generalnie ja ten sweterek robię już jakieś trzydzieści pięć godzin, więc to jest mój najdłuższy projekt póki co. Chociaż nie wiem, czy sweterek na drutach nie był dłuższy, ale tam nie liczyłam czasu, dlatego że to był mój pierwszy sweterek na drutach i wiedziałam, że ten czas i tak będzie wydłużony przez to, że to moja pierwsza rzecz na drutach, więc przy następnym sweterku będę liczyć czas. Okej, słuchajcie, zostało mi dwadzieścia jeden godzin i piętnaście minut jeszcze do końca czasu, a ja zszyłam sweterek, <laughs> także będziemy jeszcze dzisiaj robić golfik i skończymy sweterek. O Boże! W końcu! Okej, słuchajcie, mamy taki czas, zostało mi piętnaście godzin do końca. I co udało mi się przez ten czas zrobić? Przede wszystkim dokończyłam sweter w cytrynki. Jest już cały skończony, zrobiłam właśnie tutaj dekolcik i podszyłam go od środka, więc sweterek wygląda tak. Czekam w swojej kolejce do blokowania, bo teraz blokuję inny sweter, a nie mam aż takiej przestrzeni tutaj w mieszkaniu, żeby <laughs> zablokować dwa swetry na raz. No i zaczęłam, słuchajcie, robić rękawiczki. I rękawiczki na drutach. Tutaj mamy ściągacz na początku. No, także przez jakieś dziewięć godzin <laughs> dokończyłam sweter i zaczęłam robić rękawiczki. Także tak, troszkę czasu minęło, ale wynik jest całkiem nieźły. Będziemy sobie dzisiaj kontynuować jeszcze dalej. Dzisiaj i jutro zapewne. Jutro planuję jeszcze zrobić pluszaki w ogóle, bo zbliżały się walentynki, więc planuję usiąść do e, pluszaków. Mm, ale dzisiaj jeszcze póki co będę kontynuować rękawiczki, także jak będę lecieć dalej, to oczywiście włączę nagrywanie i będziemy kontynuować.
Ok, czas na małe podsumowanie, bo wczoraj robiłam wieczorem w niedzielę pluszaki. Zostało mi niecałe pięć godzin. Yy, I pokażę Wam, co zrobiłam. Oczywiście tak, zrobiłam rękawiczki, mm, które się teraz blokują, więc nie będę ich podnosić i pokazywać do kamery. Pokażę Wam przebitkę. Yy, I zrobiłam dwa pluszaki. Zrobiłam takiego słodziaka. Serduszko. Wzięłam się za walentynkowe pluszaczki. Więc oto pierwszy z nich. A to drugi z nich truskawka w czekoladzie. Także um, tak, tyle zrobiłam, więc możemy sobie to podsumować, że od początku wyzwania zrobiłam cały rękaw swetra, zszyłam sweter, zrobiłam golfik w swetrze, um, zrobiłam rękawiczki na drutach i dwa pluszaki. E, I zostało mi jeszcze niecałe pięć godzin. Myślę, że mogę zmieścić w tym jeszcze jakieś dwa pluszaki. Trzeci zaczęłam. E, ale to dosłownie zaczęłam, <laughs> zaczęłam, więc na razie nie ma co pokazywać. E, także myślę, że całkiem sporo. <laughs> Chcę ten film opublikować za dwa dni, więc myślę, że spokojnie wyrobię się w czasie. Ale tak, na, na ten moment mamy tyle i zobaczymy, ile jeszcze uda mi się w te niecałe pięć godzin zmieścić. Dobra, słuchajcie, jesteśmy przy końcówce naszego filmu dwudziestoczterogodzinnego, bo słuchajcie, została niecała minuta. I już nie będę tego kończyć, bo słuchajcie, śmieszna sytuacja, że wyłączyłam ten minutnik w momencie, kiedy wczoraj szydełkowałam i już po prostu kończyłam szydełkować i zobaczyłam, że zostało tyle czasu i mówię, wow, <laughs> idealnie się po prostu wstrzeliłam w czas. I wczoraj, słuchajcie, dokończyłam mm, pajączka, ale nie jestem z niego zadowolona. To serduszko w ogóle tu nie wyszło, mimo że robiłam według wzoru, więc nie wiem, czy autorka może trochę inaczej zmieniała kolory niż ja, mm, trochę jakąś inną techniką, bo nie wygląda to tak, jakbym chciała. No i trochę krzywo przyszyłam e, nóżki, więc nie podoba mi się. To jest najgorsze, jak coś zrobię i to jest, jest brzydkie. No przynajmniej mi się nie podoba. No ale zaczęłam robić świnę.
Grubą świnkę. To będzie gruba świnka. E, zrobiłam już prawie wszystkie elementy, bo zrobiłam nóżki, cztery, zrobiłam nosek, zrobiłam oczy, okularki, e, i zrobiłam uszy. E, także zostały mi jeszcze skrzydełka <laughs> do dokończenia, no i zszycie, które będzie najgorsze. Nienawidzę zszywać. <laughs> E, także podsumowując, czy ja zrobiłam dużo, czy nie? Sama nie wiem, bo zrobiłam rę-, no w sumie sporo, ten sweter był bardzo czasochłonny. Zrobiłam rękaw, zszyłam go, zrobiłam golfik, zrobiłam rękawiczki, mm, zrobiłam dwa, trzy pluszaki w sumie, serduszko, truskawkę, tego pajączka i zaczęłam czwartego pluszaka, czyli świnkę. Więcej pluszaków generalnie już nie zrobię teraz, e, bo skończyło mi się wypełnienie. E, mam więcej wypełnienia w domu rodzinnym, więc będę robić w weekend i to pojawi się w następnym vlogu. E, no, więc, e, to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie podsumowanie. Jak uważacie, czy sporo, czy nie sporo w takie dwadzieścia cztery godziny? Dajcie znać w komentarzu. A na ten moment żegnam się i kończę tego, tego vlogaska, chciałam powiedzieć, ten film. I do zobaczenia w kolejnym. Buziaki!